No i krótka przerwa za nami, mamy niespodzianek co najmniej kilka. Niespodzianka numer jeden to fenomenalny tort, który dzisiaj otrzymaliśmy od jednego z naszych partnerów, który pomagał nam przy organizacji Intel Extreme Masters. Teraz zobaczycie specjalny tort. Tort jest wyjątkowy, bo po pierwsze w kształcie żółwia. Dlaczego żółw? No bo nasza firma nazywa się Turtle Entertainment Polska, czyli żółw. Po drugie, dzisiaj, w dniu dzisiejszym jest Międzynarodowy Dzień Żółwia. Troszeczkę się zaskoczyliśmy e, dzisiaj po południu, prawda? Już taka stricte piątkowa atmosfera u nas w biurze zapanowała.
Czyli wszyscy ciężko pracują do ostatniej minuty.
Tak, zdecydowanie. Wyczerpują e, wszystkie swoje wolne zasoby energiczno-umysłowe, żeby nasi klienci byli zadowoleni. Chciałem powiedzieć, a tak na serio, no przecież tak jest. E, ale...
Przepraszam bardzo, ja od razu, bo mówiłeś o pytaniach z czata, ja przepraszam, że ci przerywam. Pytanie od Ravena z Teran T V.
A.
Dlaczego tort ludzik ma trzy nogi?
To nie jest trzecia noga, to jest ogonek.
To jest ogonek żółwia.
Żółw ma ogon.
To jest żółw. To jest żółw. Słuchajcie.
Oczywiście można interpretować to dowolnie. Ja sobie zamówiłem głowę akurat, nie chcę ogonka.
Ja przepraszam, bo musiałem po prostu to pytanie teraz zadać.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy Ravena. E, więc słuchajcie, dzisiaj Międzynarodowy Dzień Żółwia. Bardzo miły prezent. Oczywiście, gdybyście tutaj byli, byście dostalibyście kawałek, e, ale że skoro was nie ma, to ja zjem wszystko. Masa sama się nie zrobi, e, no bo jak sami widzicie, jestem na etapie jej robienia.
Mhm.
Dobrze, z nami oprócz tortu jest jeszcze Krzysztof Pikiewicz, czyli szef naszej firmy, szef szefów, człowiek, którego boi się prawie każdy.
Nieprawda.
No masz rację, ja się nie boję. Dobrze, a tak na serio, nie, Krzysztof, jesteśmy w naszym studio, które coraz częściej wykorzystujemy, na, między innymi na takie e, atrakcje jak dzisiejszy turniej Hearthstone. Sam jesteś zapalonym graczem Hearthstone'a, prawda?
Może nie zapalonym, ale rzeczywiście lubię sobie pograć.
Lubisz tak do wpół do czwartej w nocy?
Oj, rzadko, ale raczej nie ma na to czasu. Ale, ale lubię zagrać. Staram się coś pograć.
Okej, tutaj sprawiłeś niespodziankę na początku, bo tak mecz twój się podobał.
Ale to tylko dlatego, że, że, że przeciwnik sobie jakiś eksperyment zrobił, także tylko dlatego udało się przegrać jeden do dwóch.
Dobra, e, słuchajcie, o samym turnieju z Krzysztofem będziemy rozmawiać mało, to jest czas dla was, jeśli chcielibyście zadać jakieś branżowe, e-sportowe pytanie, to Krzysztof jest do waszej dyspozycji. My czekamy na te pytania e, na streamie. E, Może załatwimy nóż do naszego tortu, czy jednak nie będziemy go kroić tutaj na wizji? Nie, nie będziemy. Dobra, to Zedziu, ty kontrolujesz czat?
Tak jest. Ja absolutnie kontroluję, widzimy tutaj wszystko. No pierwsze pytanie właśnie było o ludzika, więc jeśli, tak jak powiedziane zostało, jeśli macie jakiekolwiek pytania, to bardzo chętnie na nie odpowiemy. Ja od razu myślę, że zadam takie pytanie, na które kilka osób pewnie chciałoby znać odpowiedź. To jest um, pytanko pod tytułem: E, jak ciężko jest zorganizować taki duży turniej, jakim jest Intel Extreme Masters?
Czy wiesz co, no, rzeczywiście jest to duże przedsięwzięcie. Brało, już, już wielokrotnie o tym mówiliśmy i w zasadzie staramy się, aby Intel Extreme Masters, które odbywa się w Katowicach co roku, e, wprowadza jakąś nową jakość i, i, i rzeczywiście co roku nam się to udaje.
Mhm.
Przy takim przedsięwzięciu bierze kilkaset ludzi udział i no generalnie muszą to być wszystko w, większości, w znakomitej większości ludzie doświadczeni. No więc akurat mamy to szczęście, że mamy i bardzo dobrą załogę, i dużo doświadczonych ludzi, i dobrych podwykonawców, którzy nawet torty nam przysyłają. <laughs> Jakoś się to udaje do przodu pchać.
Ja myślę, bardzo ważne pytanie od Ksaru osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, przepraszam bardzo, kiedy Z dostanie podwyżkę? O.
No ale Z już dostał podwyżkę.
Ale właśnie już nie pochwaliłem, ale...
Właśnie, <laughs> właśnie, ale, no, ale...
To ja mogę zrobić inaczej. My możemy mu zabrać tą podwyżkę i dać mu ją znowu. I wtedy i ty będziesz zadowolony,
Czekaj, bo ja muszę zbanować tego Ksaru, to są głupie pytania, <laughs> które on zadaje.
i Ksaro będzie happy.
E, oczywiście gdzie jesteśmy? Jesteśmy w studiu w, w Tychach i, i jest to świetnie wygodne.
W naszym studiu E S L T V, tak, tam są też biura.
Przepraszam, a ja mam takie pytanie. Czy ty oficjalnie już się chwaliłeś, czy jeszcze nikomu nie?
W sensie, że...
W sensie, że dostałeś podwyżkę. Oprócz żonie.
Mm, żonie, no nie, no żonie też się nie chwaliłem, bo ona, ona wszystko to prze, przewaliła na głupoty, prawda?
No tak, wspólne, wspólne konto.
Nie no, pozdrawiam moją żonę oczywiście.
Na karty do
Na
Co?
Hearthstone'a.
kartę. <laughs>
To, no to człowieku masz już ciepło, jak wrócisz do domu, wiesz o tym.
Dokładnie.
Nie, ale chwalił...
Kiedy E S L Polska osiągnie poziom codziennie audycja?
No to jest dobre pytanie.
Mhm.
E, oczywiście staramy się, staramy się rozwijać, żebyśmy mieli tych audycji coraz więcej. E, I jakby jeśli ktoś śledzi naszą historię i tego naszego studia, no to widzi, że te kroki są w miarę regularnie podejmowane. Mamy coraz więcej ludzi, którzy będą się tym na, na co dzień zajmować. Aczkolwiek mógłbym tu odbić piłeczkę i zapytać, kiedy E S L Polska będzie miała codziennie audycję?
Znaczy ja myślę, że no na pewno staramy się nad tym pracować cały czas, prawda? Ja, jak dla mnie bardzo ważne jest to właśnie, żeby następowała taka cykliczność tych audycji, czymkolwiek by one nie były, prawda? I tutaj ja myślę, że także chodzi o to, żeby ktoś, kto interesuje się e-sportem, nie mówię tylko o jednej rozgrywce, no o jednej grze czy o jednym turnieju, miał także taką możliwość przyjścia do domu po pracy czy tam po szkole i jakby ma taki spokój ducha, taką świadomość tego, że w momencie, w którym przychodzi, to o osiemnastej, o dziewiętnastej czy o którejś tam godzinie jest już jakaś audycja sportowa, którą może oglądać, prawda? Tutaj także do, do głosu wchodzą na przykład powtórki lub takie jakieś rebroadcasty, które można robić, które jakby na przykład mogą być dostępne dla ludzi, którzy nie byli w stanie oglądać czegoś takiego. Więc tutaj jakby opcji jest bardzo dużo. Pytanie właśnie brzmi, czego ludzie chcą, czego ludzie potrzebują, na, na co mają ochotę, prawda?
Znaczy, ja, ja też myślę, że musimy się zastanowić, czy rzeczywiście w tej chwili jest taka potrzeba, żebyśmy mieli audycję codziennie.
Mhm. Mhm.
To, to byśmy się musieli zastanowić.
Myślę, że audycje codzienne nie są potrzebne, ale audycje, które są sukcesywnie o stałych, w stały dzień, o stałej porze. Coś powtarzalnego, coś, do czego przyzwyczaimy naszych użytkowników.
Mhm, dokładnie.
No może nasi użytkownicy podrzucą parę pomysłów, jakie audycje by chcieli oglądać. To my jesteśmy bardzo otwarci na to i, i nawet możemy nagrodzić takiego wyjątkowo e, pomysłowego e, fana E S L.
Z chęcią. Jak najbardziej tak.
Dokładnie.
Znacie nasz Facebook E S L Polska. Napiszcie do nas prywatną wiadomość. Jeżeli jakaś propozycja bardzo nam utkwi w pamięci, niewątpliwie po pierwsze z niej skorzystamy, po drugie skontaktujemy się z tą osobą i odpowiednio ją wynagrodzimy. Krzysztof, a jakie są najbliższe plany E S L Polska, cybersport kropka p l na najbliższe lata? Yy, najbliższy rok.
No, no może zacznijmy od tego, co się na najbliższe miesiące. No, no, rozpocznie się seria eventów E S L Pro Series w centrach handlowych M jeden, więc wszystkich tu serdecznie zapraszamy. Będzie można i pograć, i pooglądać to, co, to, z czego nas już znacie i to, co, to, co staramy się robić jak najlepiej. To z pewnością będzie znowu Liga Cybersport funkcjonować i finały Ligi Cybersport, podobnie jak w zeszłym roku. Nie, nie, nie ma co tutaj zaskakiwać, więc staramy się, aby, aby polscy fani gier i e-sportu mogli na bieżąco i brać udział i śledzić, co się dzieje. No jeśli chodzi o nowe rzeczy, no pracujemy ciężko nad tym, żeby wrócił Intel Extreme Masters do Polski ponownie. No i co? I będziemy informować, jak się coś zmieni, ale bądźmy dobrej myśli.
Trzymajcie kciuki, bo jednak przyznanie mm, możliwości organizowania Intel Extreme Masters w Polsce to nie jest takie hop-siup, jak się niektórym wydaje. Jest to bardzo długi i żmudny proces, no, na który pracuje naprawdę olbrzymia rzesza ludzi, a którzy tutaj gdzieś w kadrach się przewijają, więc naprawdę śmiało. Jak tam czat?
Czat, e, oprócz bananowego keczupa, naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Bananowy ketchup to jest człowiek, który, który ma ogromny problem do tego, do, do Evila, czyli naszego czarnego barona StarCrafta dwa, o to, że nie ogarnął e, Rusha na Indiego, na Intel Extreme Masters w dwa tysiące trzynastym i od dwóch lat prawie że śpiewa tą samą śpiewkę na czacie. Ja jestem, ja jestem mu bardzo wdzięczny za to, że on, że on
Ale to przeczytaj to pytanie, bo ja jestem ciekaw.
Czy audycja o konszachtach w e-sporcie i machlojkach na najwyższym szczeblu wchodzi w rachubę w E S L-u?
No rzeczywiście, tylko że jakie ma, co rozumiem przez najwyższy szczebel? I w e-sporcie w Polsce, w Czechach, na Węgrzech czy światowym?
No właśnie, o to jest pytanko. Znaczy na Węgrzech nie mają pewnie takiego lobby węglowego, więc tutaj myślę, że Evil a nie byłby zadowolony. Ja na szybko odpowiem tylko na pytanie, czy E S L Polska miałaby możliwość uzyskać licencję na nagrywanie relacji z lig koreańskich StarCrafta, czyli G S L-a. To jest, znaczy pytanie jest takie, czy jakakolwiek inna organizacja uzyskała taką licencję? No chyba nie.
Chyba nie. G S L, Z tego, co się orientuję,
G S L jest jak M L G, to jest bardzo prosta sprawa. Kiedy mamy int-, kiedy mamy I M A, kiedy mamy no, chociażby także DreamHacka, to jest tam dużo tak zwanych community streamów, jest, jest dużo tych, y, języków, w których jest to wszystko produkowane, prawda? Jeśli chodzi o Intel Extreme Masters, to mamy angielski, mamy niemiecki, mamy polski i tak dalej, i tak dalej. E, a jeśli chodzi o na przykład takie ligi jak M L G, jeśli chodzi o taką ligę na przykład jak właśnie G S L, no to przykro mi bardzo, to jest stream, em, firmowy, jeśli mogę to tak nazwać, i oprócz tego nic nie ma.
No ale to jest kwestia ich wyboru. Wydaje mi się, że też kontentu jest na tyle dużo, że, że jest zawsze możliwość śledzenia tego.
Dokładnie.
No pytanie, czy, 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 czy wielokrotnie też się przekonywaliśmy, jakby, że pokazywanie lig z drugiej strony globu, gdzie jest ta duża, nawet gdyby to było możliwe, gdzie jest ta duża różnica czasowa, bywa często dużym wyzwaniem, dlatego że no, ma, niewielu z naszych użytkowników ma dość samozaparcia, żeby aż tak dokładnie to śledzić.
Mhm.
samo zaparcie to jedno, ale pamiętasz, nie chcę powiedzieć horror, ale dosyć ciężki kawałek chleba podczas komentowania turniejów na żywo, które odbywają się chociażby w Singapurze.
Znaczy wiesz co, ja, ja, ja powiem ci, że e, jest, jest, jest jedna rzecz, którą zapamiętam chyba na zawsze i to był moment, w którym e, mieliśmy stream z Intel Extreme Masters właśnie z jakiegoś miejsca w, dalekiego um, i to mógł być właśnie Singapur.
Ta zmiana czasu jest mordująca.
E, I do tego jeszcze w ten sam weekend był, był DreamHack. <laughs> I kastowałem obie te rzeczy i od, odstawiłem najdłuższy cast, jaki kiedykolwiek miałem, to było dwadzieścia jeden godzin non-stop. I nie polecam nikomu. Naprawdę nie polecam nikomu.
Nie, to, to ja pamiętam, jak z tego studia robiliśmy cast bodajże z Singapuru. Zaczynaliśmy o godzinie dziewiętnastej, kończyliśmy o godzinie dziesiątej rano.
Mhm.
E, nocna, nocno-poranna zmiana już e, miała problem z odróżnieniem procesora od dysku twardego S S D. E, to byłem ja, przyznaję się bez bicia, no już zmęczenie zrobiło swoje. Niestety jako nagrodę e, tak to przedstawiałem. E, więc odpowiedź na twoje pytanie jest prosta. No wydaje mi się, że w chwili obecnej nie ma to większego sensu i możliwości.
Mhm.
Co na czacie?
S C dwa na E P S-ie to jest taki temat, który... Um, znaczy ja wiem, co się będzie działo.
A czy jakie jest pytanie?
Dlaczego nie ma?
Dlaczego go nie ma?
No słuchajcie, czasami wprowadzać chcemy pewne zmiany i, i, i rzeczywiście tu nie ma, nie ma idealnie dobrych decyzji. Zdecydowaliśmy się dać szansę innej grze. No i, no i, no i taka jest, taka jest moja odpowiedź. Ja nie mówię, że to jest najmądrzejsza decyzja, ale taka ona jest. Chcielibyśmy po prostu troszeczkę świeżości wprowadzić i, no i stąd ta decyzja.
Mhm.
Ale żeby zawodnicy StarCrafta dwa nie czuli się pokrzywdzeni i opuszczeni po stokroć, będzie dla nich turniej. Będzie dosyć duży, duża liga z fajnym finałem lanowym, więc naprawdę nie będziecie poszkodowani. Wszystko zostaje w rodzinie.
Tak, i co do nagród należy też nadmienić, że tutaj też nikt nie będzie poszkodowany, z tego co słyszałem, chociaż tutaj jakby pozostawiam to w kompetencji innych. W każdym razie... Mm,
Ja nic nie wiem.
Ja nic nie wiem, o czym ty mówisz w tym momencie.
a, to w takim razie przepraszam. A w każdym razie...
Że niby my ufundowaliśmy nagrodę dla uczestników tutaj, tak? A nie.
Nie, w sensie, że my mieliśmy się pieniędzmi podzielić. No, miałeś nic nie
A.
Czyli jednak jest możliwa audycja o machlojach.
mówić.
O machlojkach?
No, miałeś nic nie mówić, no.
Ja... Co ty się wygadałeś, że mieliśmy się hajsem podzielić?
A, moje, moja premia.
Nie, ale się zastanawiam o tych machlojkach we sporcie.
Mhm.
Chyba... Chyba nie.
Nie ma zbyt dużo tak naprawdę, wiesz?
Machlojka we sporcie. Obstawił mecz, który został rozegrany o dziewiętnastej, a na C S Lounge był o dwudziestej trzeciej. O, to mógłby być program. No nie, no chyba nie. Nie wyczerpalibyśmy trzydziestu minut.
Nie, ja, ja widzę, że, że, że jakby nie ma takich... Bardziej są takie dramaty pod tytułem, że ktoś, prawda, nie dokończył swojego meczu w jednym turnieju albo takie patenty, a, a jakichś takich ogromnych, nie wiem, właśnie machlojek, to jakby się nie dopatrzyłem.
Ale chyba niewiele się dzieje no, w tym temacie.
Mhm.
Jakoś się nam to wszystko ustabilizowało. Nie ma jakichś straszliwych y, historii, które ścinają krew w żyłach.
Gracze po prostu mają zbyt dużo do stracenia podczas turniejów, bo jeśli biorą udział w turniejach typu E S L Pro Series, gdzie do wygrania jest gotówka, bo o, o takiego rodzaju turnieju mówimy, regulamin jest tak skonstruowany, że wszelkie, wszelkie e, próby złamania tego regulaminu mogą po prostu słono kosztować i nie mówię tu o, o koszcie pieniężnym e, zawodników, bo to są konsekwencje stricte prawne, no podchodzące pod niektóre paragrafy niestety. A tak mieliśmy yy, kilka lat temu, z tego co pamiętam.
Mhm. Ja nie wiem, jeszcze nie wypowiem.
No bo ty ze StarCrafta jesteś, wy tam nic nie wiecie.
A, no właśnie. W StarCrafcie nic się nigdy nie dzieje. Oh, wait.
Prawda? Tam jest, tam jest spokój, cisza, chyba że Networks atakuje.
Mhm. A widziałem, widziałem też jedno pytanie, że będzie więcej streamów C S G O i także jeśli chodzi o streamy Hearthstone'a, ale ze streamami Hearthstone'a jest ten problem, że nie ma trybu obserwatora, prawda?
Których pozdrawiam.
No, no to jest rzeczywiście jakiś tam problem, to trzeba troszeczkę potem kombinować. No ale miejmy nadzieję, że ten tryb obserwatora będzie bardzo, bardzo, bardzo szybko. No i, i z pewnością Hearthstone będzie dla nas bardzo ważnym tytułem i na pewno chcemy, żeby był coraz bardziej i bardziej obecny w E S L i w naszej telewizji.
Mhm.
A co do C S G O, będzie na pewno więcej. Dzisiaj poinformowaliśmy o tym, że Izak przychodzi, będzie komentował dla nas, będzie z nami współpracował. Tak więc nasz zespół komentatorski rośnie w siłę, więc na pewno będziecie mieli co oglądać. Słuchajcie, tyle na chwilę obecną, krótka przerwa, a po niej kolejny mecz w naszym turnieju Hearthstone.